Gdybym miał wyjaśnić, czym jest tak zwany displacement, to musielibyśmy zwrócić uwagę, że w naszym materiale, który jest piękny, czerwony i trochę matowy, mamy jeszcze dodatkowe wejścia. Tu mamy coś takiego jak displacement. Prowadzi do tego displacementu taka niebieska linia, do której mogę podłączyć jakąś informację o wektorach. Niebieski kolor oznacza, że to muszą być wartości x, y, z. Jak teraz takie wartości wygenerować? Bardzo prosto. Wystarczy tylko dodać sobie z grupy wektor taki nodzik, który nazywa się displacement. I ten displacement będzie mapował wygięcie ścian oraz właśnie ich deformację za pomocą czegoś, co określimy sobie jako wysokość. A to już jest informacja, którą można wprowadzić tutaj w formie monochromatycznej. Najprostsze coś, co mógłbym tutaj wykorzystać, to byłoby coś takiego jak zwykła tekstura, na przykład Voronoi albo coś jeszcze innego. Teraz weźmy to i połączmy. Dystans wybieram sobie i wkładam tutaj. Ciach. I od razu mamy jakieś deformacje. Ale czy to naprawdę się zdeformowało? Jeżeli tak się przyjrzymy troszeczkę tej krzywiźnie tutaj, którą tutaj mam, to oczywiście widać, że to jest dalej kulka. Narysowało się wszystko tylko w ten sposób, jakby było zdeformowane, ale sam obiekt jako taki pozostał idealnie gładki. Teraz, żeby ten displacement można było naprawdę zobaczyć i go docenić, że jest fajny, to musimy wykonać kilka dodatkowych rzeczy. Przede wszystkim musimy być w experimental. To może być experimental dla GPU albo CPU, wszystko jedno, ale oczywiście GPU, czyli karta graficzna, będzie liczyła szybciej, więc zostawiamy, jeżeli mamy taką możliwość, ale experimental musi być włączony. Ta funkcja jest eksperymentalna, chociaż jest od wielu lat już. Następna rzecz, którą musimy włączyć, to jest dodać trzeba do tego obiektu modyfikator Subdivision Surface. Ja to pokażę może w ten sposób. Podzielę ten obszar na pół i tutaj sobie zrobimy modyfikatory. To znaczy wybiorę modyfikatory stąd, na razie żadnego nie ma, dodam Subdivision Surface. To jeszcze na początku ustawię na Supported, także jest wszystko po staremu tak jakby. I dodajemy sobie ten Subdivision Surface teraz. No i oczywiście on tutaj to porozcina jakoś, to jest dosyć gęsta siatka, ale myślę, że da radę. I jak znamy tę opcję, to wiemy, że tutaj nic ciekawego tak naprawdę nowego nie ma. Jest tylko informacja o tym, że będziemy używali CPU i GPU do Subdivision, w związku z tym będzie to troszeczkę szybciej działać. No i tyle. Natomiast, to jest ważne, jeżeli zmienię sobie ten feature set, który mam w silniku render na Experimental, to wtedy nagle nasz Subdivision dostaje magicznych opcji i pojawia się w nim opcja Adaptive Subdivision. To jest opcja, która pozwala zrobić coś takiego, że Subdivision będzie dzielił na części ten nasz model, oczywiście tak jak zawsze to robi, ale tylko do tego momentu, do kiedy nie będzie poniżej jednego piksela. Mam tu oczywiście na ekranie piksele, Blender wie, jaką mam rozdzielczość i w jaki ten piksel jest duży, więc jeżeli się okaże, że jest już piksel osiągnięty, to poniżej tego piksela żadne podziały nie będą robione, nawet jeżeli tutaj ustawię jakieś duże wartości. Te wartości, które są teraz, powodują, że na renderze będzie tego typu reguła. Natomiast w viewporcie to będzie dotyczyło aż 8 pikseli. Czyli to będzie taki podział takiej krateczki 4 na 4 i poniżej tego już tam Blender nie będzie nic rozcinał, dzięki czemu oszczędzam po pierwsze moc obliczeniową, a po drugie wirtualnie zwiększam rozdzielczość, ponieważ tak naprawdę to poniżej piksela i tak niczego nie zobaczę.
No więc to jest całkiem spoko i to się pojawia tutaj. Trzeba włączyć tą funkcję Adaptive Subdivision i wtedy będzie ten subdivision rozumiał, jaka jest gęstość naszego ekranu, ile jest pikseli wyświetlanych i tak dalej. Nadal jednak widać, że to wcale się nie powyginało. Więc ten pierwszy krok mamy zrobiony, drugi krok mamy zrobiony, dodany jest subdivision i teraz trzeci krok to będzie zmienić materiał. Ten materiał, który tutaj mam z tą opcją właśnie, nie jest jeszcze przygotowany do tego, żeby wymuszać na karcie graficznej podział geometrii i cięcie. W takim razie zasuwam do materiału. Jest tutaj taka zakładka, materiał, nieprzypadkowo. Zobaczcie, że to trzeba zrobić w tych panelach, ponieważ tu w nodach nie ma tej opcji, a przynajmniej nie znalazłem. Może gdzieś tu by była, tu jest Options, widzicie, coś tutaj by się znalazło, właśnie tu widzę, że jest, to jest to miejsce, ok? Surface, Settings, Bump Only, ale można tu również znaleźć w tych panelach, więc przewijam, przewijam, przewijam i zobaczcie, Displacement wydawałoby się, że jest świetny, ponieważ dotyczy tego Displacement. Nic bardziej mylnego. Ten displacement niech sobie tutaj będzie, on dotyczy tak naprawdę tego wejścia, które tutaj jest. To są informacje na temat wejścia, jest tu reroute i tak dalej, czyli zgodnie z tym, co widzimy. To nie jest to. Zamiast tego wchodzę do Settings i tutaj jest coś takiego jak konfiguracja powierzchni i jest Displacement. I tutaj jest Bump Only, czy Bump. No i teraz zamiast tego bump wybieram sobie Displacement, albo tylko, czyli only, albo jedno i drugie, czyli Displacement and Bump. Tak, wybrałem. No i teraz Blender powinien to ładnie przeliczyć, bo to jest właśnie ta brakująca opcja. I jak widzimy, po pewnym czasie to przeliczył. Nie wygląda to teraz na prostą kulę, więc się zdeformowało, więc działa. Jeżeli takie coś nie nastąpi, to trzeba wyjść na chwilę z widoku renderowanego i jeszcze raz wykonać renderowanie, po to, żeby na karcie graficznej się przeładowały wszystkie elementy geometrii, które muszą być pocięte przez subdivision i to całkiem gęsto, a następnie poprzesuwane na podstawie wartości tej wysokości wziętej z tekstury. Tak to będzie wyglądało. Jeśli teraz dam tutaj więcej geometrii, to mój displacement będzie tutaj wpływał na to i po jakiejś chwilce subdivision potnie obiekt i będę miał tutaj gęściej. Jeżeli dam jeszcze gęściej, 55, to mogę zrobić coś na kształt jeża. Ale oczywiście te drobiazgi nie będą się tak mocno cięły, ponieważ określiłem wcześniej rozdzielczość. Tak to wygląda i to jest prawdziwy displacement. I on jest na tyle fajny, że na karcie graficznej liczy się dość szybko i zauważcie, że on potrafi wygenerować geometrię, która sama siebie zasłania. A więc jest to dosyć zaawansowane. Widać też, że braki w rozdzielczości tutaj powodują, że tworzą mi się takie ząbki. To są właśnie te ograniczenia, które nałożone zostały w widoku 3D na ten subdivision. To jest to tutaj, co mamy, te 8 pikseli w viewporcie. Gdybym tego nie miał, miałem pewnie tutaj więcej tych szczegółów. Można także zwiększyć ilość poziomów w viewporcie, będzie może trochę lepiej, ale przy renderze powinno być jeszcze lepiej, ponieważ będzie rozdzielczość jednopikselowa. Jak widzimy, teraz jeszcze liczy, to już będzie dosyć dużo geometrii, pewnie coś koło miliona, zobaczymy. Na razie jest 356 tysięcy. Trzeba jeszcze poczekać.
No i oczywiście jeszcze jedna rzecz jest, widać, że już jest dużo bardziej precyzyjnie. Jeszcze jedna rzecz jest taka, że jak ja się będę teraz odsuwał i niektóre z tych elementów zrobią się takie zupełnie malutkie, poniżej piksela lub poniżej tej rozdzielczości, to subdivision nie będzie ich dalej rozcinał, więc im jestem dalej, tym to się szybciej liczy. To jest taki automatyczny level of detail. Super sprawa. Dopiero tu z bliska będzie widać te szczegóły. Na tym właśnie polega displacement. Jeżeli jeszcze macie chwilkę, to można sobie zmienić wielkość tej tekstury na przykład na 15 i zmienić na przykład jej ustawienia, na przykład na coś innego. Weźmy sobie ten wielosferowy promień. Trzeba tu będzie poczekać chwilkę, aż się wszystko przeliczy. Trzy poziomy to jednak trochę kosztuje obliczeń. Możemy zostawić jeden, będzie trochę szybciej. Już widać, że się przeliczyło. Dajmy tutaj jedyneczkę, może będzie łatwiej. Można także tutaj wpisać na przykład distance scale, na przykład 2 albo 3. Też będzie grubiej liczone, zobaczcie, 3 piksele, 24 piksele. To powinno w miarę szybko się ciąć, ale że geometria jest dosyć gęsta na samym początku i wymaga to dodatkowych skomplikowanych obliczeń, to troszeczkę jednak powoli chodzi. Tak czy inaczej, jak mam tutaj już tą rzecz, którą chciałem wybrać, nie za bardzo na to weszła, weźmy sobie jeszcze raz. Ten radius teraz mogę podłączyć. Zobaczcie, bez tego ta kula się zapadła. Tutaj mam tak jakby 0 teraz w tym miejscu. Mid-level określa, jak ta deformacja ustawiona jest na poziomie startowym. Teraz to jest ten poziom startowy. Mam wyjściową geometrię, a gdy będę podnosił, to deformacje będą takie, że ta kula się troszeczkę zmniejszy, wydną mu się niektóre rzeczy, więc będzie dziwnie wyglądać. Skala oczywiście siłę tego efektu kontroluje. Ale jak wezmę sobie ten wielosferowy promień tutaj i podłączę, no to mam nadzieję, że będzie inny wzór po prostu i dostanę coś takiego. Zobaczcie, jakieś takie fajne kafelki się porobiły. Świetna sprawa. To są, przypomnę, tego typu efekty, które mógłbym narysować w formie takiego woronoja, tylko one dostały teraz właśnie wypukłość. To jest świetna sprawa, zobaczcie. Niezły bajer. Oczywiście skala to jest siła tego. Jak mam tą skalę zmienił tutaj na 5, to te wszystkie elementy polecą znacznie dalej. I mam teraz tą kulę zupełnie wypękniętą, wyeksplodowaną. Ale oczywiście daje się to w niewielkim zakresie, takim z czuciem, że miał ewentualnie możliwość zrobienia delikatnych pęknięć, kafelków chodnikowych, jakichś tego typu rzeczy. Delikatnie, z czuciem będzie pięknie. To jest displacement. Oczywiście zależnie od rodzaju tekstury będą to różne wzory i za ich pomocą można uzyskać na przykład wypukłość dachówek, wypukłość kafelków w łazience, chodników, krawężników i tego typu innych rzeczy, które normalnie geometrycznie być może nie chcielibyśmy robić. Niech to się liczy na karcie graficznej, będzie to najszybsze. Ot i taka jest historia z displacementem.